Cześć i czołem, Patryk Raven z tej strony i witam na Kruczym kanale. Gramy w gierkę Everdream Valley. To jest gierka polskich twórców i oczywiście dziękuję wam za przesłanie mi klucza. Biegamy sobie tutaj takim małym chłopaczkiem, który został przywieziony przez mamę na farmę swoich dziadków. I jesteśmy tu po to, żeby zapierniczać. Jest sporo rzeczy do zroboty, więc cóż, musimy się wziąć za sprzątanie, za podlewanie, za naprawianie i za uprawianie grządek. Jest to swego rodzaju, jak ktoś zna, oglądał tą serię moją wcześniejszą, jest to po prostu Stardew Valley, tylko że w wersji trójwymiarowej i bardziej kolorowej. Gra ma wyjść 30 maja, czyli już niebawem, więc jeżeli jesteście zainteresowani tego typu tematami gry, no to zachęcam do obserwowania. Tymczasem będą nam się pojawiały różne tutoriale, gra jest w języku polskim, więc na pewno będziecie zainteresowani. Zebrałem właśnie siekierkę, która leżała na krzemieniu, na kamieniu gdzieś tam na farmie. No i widzimy, że musimy po prostu pozbierać parę patyków, tak? Biorę pod piąteczką, mamy do góry w prawym górnym rogu takie menu, mamy jakąś puszkę, butelkę, wiaderko znalazłem, koneweczkę znalazłem, prawda? No i także ten toporek zabójczy, bo zabójczy, ale widzimy, jestem młody, ale za robotę się wziąć mogę, nie? Po lewej mamy menu, mamy określoną godzinę, dzień, pod altem widzimy śledzone zadania. Pod tabulatorem mamy taki sobie PDA, w którym sprawdzamy mapę, galerię jakichś różnych zwierząt, roślin czy innych rzeczy, które znaleźliśmy. Mamy ubranka, możemy się przebierać w różnego rodzaju stroje, nakrycia głowy. Na przykład tu mogę wziąć sobie taką dziwaczną, nie wiem nawet jak to się nazywa, ale to co się zakłada na głowę. Osiągnięcia niestety na razie są ukryte, więc dopiero po odblokowaniu te osiągnięcie zdobędziemy. No i również dziennik zdarzeń, gdzie możemy podejrzeć sobie wcześniejsze samouczki, statystyki, no i wydarzenia z naszej farmy. Więc cóż, patrząc po zadankach, gdzieś tutaj się wchodziło w te zadania, w dzienniki chyba się wchodziło, tak? Czy tutaj pod klawisz I? Nie, pod klawiszem I mamy inwentarz i tutaj w inwentarzu widzicie, mogę zobaczyć, co mam przypisane do górnych rzeczy oraz troszkę slotów zwykłego ekwipunku, ale spokojnie możemy sobie tutaj też krawcić. Więc najpierw podlećmy sobie do tego dziadka, który nam gdzieś tam uciekł. To spowolnienie postaci, które widzicie, wynika z tego, że wszedłem w krzaczory. Więc shiftem szybko z toporem na niego podlecę i mówię: dziadek, dziadek, uwaga, bo jestem groźny. No i zadanko wykonane. Dziadek zadowolony, witaj, skąd ta ponura mina? No niestety, rodzice musieli pojechać do roboty, więc cóż, zostaliśmy tutaj sami i muszę zapierniczać sam. Muszę odrobić tą pańszczyznę, nie? Więc muszę zastąpić dziadka w paru robotach, pomóc mu ogarnąć całą sprawę tutaj z zniszczonymi rzeczami. Mamy mu naprawić kurniczek. Dobra, dostałem nowe zadanie pod jotką. A, pod jotką jest dziennik. Dobra, mamy naprawić kurnik.
Żeby to zrobić, łatwo się domyślić, jest potrzebne narzędzie i surowiec, prawda? Więc bierzemy sobie to, co jest mi potrzebne. Tutaj na ziemi leżą jakieś deski, więc klawiszem F możemy te deski popodnosić, tylko deski to chyba nie jest to, co potrzebuję. Wejdźmy w tabulator. Centralnie przede mną znajduje się kurnik, więc polećmy do tego kurnika i szybkim krokiem go sobie naprawmy. To jest kurniczek. To jest potrzebne. Przytrzymaj, aby naprawić. Brakujące elementy. Drewno 15 sztuk. Okej. Może najpierw posprzątajmy te puszki po piwie. Widzę, harnasie się tu walają. Dziadek lubi sobie dziabnąć. No, bywa i tak. Posprzątajmy tutaj te śmieci, które leżą w dole, bo ja nie lubię takich chaszczy. I zetnijmy toporkiem parę rzeczy. Tutaj akurat przy kurniku widzicie, nie dostaję drewna jako drewna, tylko dostaję badyle, aczkolwiek na pewno mi się przydadzą. Lina też ten i puszki pokoli, a te krzaki tu wycisnę wszystkie, bo tego tu nie może być. No, już wygląda całkiem fajnie, prawda? Tylko te drewno musimy wyhaczyć, więc żeby wyhaczyć drewno, podchodzimy do zwykłego drzewa i pojawia nam się ten pasek staminy niefortunny, z którego jak widzicie mogę parę razy dziabnąć, a potem jak przegnę pałę, no to będę miał ograniczoną możliwość wykonywania akcji. No ale dobra. Chyba, tak? Nie, po lewej mam staminę, a do góry to jest ten wskaźnik drzewa, mocy drzewa. Okej, teraz zrozumiałem, o co chodzi. Pyk, pyk, pyk i czerwonym rozwalamy drzewko i jest posprzątane. No i fajnie. Ciekawe, czy te pnie jeszcze mogę wykopać, ale to wyjdzie w praniu. To jest ten odcinek, który dzisiaj nagrywam, jest powiedzmy sobie taki przedpremierowy, a także jeszcze jakiś tam wypuszczę dodatkowo w dniu premiery, żeby zachęcić pewne osoby do chociażby pogrania w tą gierkę. No i kurniczek zbudowałem. Prosta rzecz. Robót żadnych nie mam, musimy wrócić do dziadka. Więc biegnijmy. Jak widzicie, wszystkie elementy otoczenia jestem w stanie w jakiś sposób modyfikować. Możemy je podnosić, możemy je rozbierać, możemy je naprawić. Na przykład tutaj płotek, prawda, za dwie sztuki drewna jest naprawiony. Możemy podnosić na przykład belki i je gdzieś tam poukładać, tak? Jeżeli wejdę sobie w ekwipunek, przeniosę sobie belkę na przykład pod czwórkę, no to żeby było kulturalnie, dziadek miał gdzie usiąść, no to ja mu tu pierdyknę, o, prawda, pierdyknę mu tutaj belkę, belę siana tu i tutaj, proszę, jak ładnie poukładałem. Gdybym tak dłużej robił, to może i bym zbudował coś sensownego. Kurnik naprawiony, super, jeszcze jedna robota. Odszukajmy kury i cóż, musimy je przynieść do tego kurnika. Schowały się gdzieś w krzakach.
Mamy wziąć ogrodniczki, należały do mojego taty. Dobra, w każdej chwili możemy zmieniać ubranie poprzez zakładkę tabulatora. Świetnie. Kiedy znajdziesz kurę, złap ją i odnieś do kurnika lub po prostu zagoń w jej pobliżu. Odszukaj wszystkie kurczaki i sprowadź je do kurnika. A mnie tam zastanawia nie kurnik, tylko ja bym chciał te spodnie. O, szelki od razu lepsze. Pięknie wyglądam jeszcze, jak się sobie postać dobrałem, to wygląda idealnie. Dobra, mamy ponadto mieczyk. Mieczykiem widzę, że czasami po otrzymaniu zadania na mapie pojawiają się duże pomarańczowe okręgi. No to łatwo się domyślić, że to jest lokalizacja celu, tylko że taka zbliżona, nie? Więc cóż, zapierniczamy tutaj i szukamy kurczaków. Tylko teraz ja nie wiem, czy ja mam trawę. Aha, tutaj trawę mieczem zbieram, drewnianym mieczem. No nie, ale ja się pytam, gdzie są kury? Koko, koko, eurospoko, tam siedzi w krzaczorze. Wyłaź mnie to stąd. Podnieść, tak? Mamy kurczaka. I zobaczcie, jaki słodziaczek. Takiego słodziaczka możemy, aż wejdę normalnie na skałę, żeby to uwiecznić, że to jest moja zdobycz dzisiejszego dnia. Moment, tak sobie tu wskoczę. Tutaj jeszcze rudy piciuś biega, no to idealnie. Tylko jakbym tutaj musiał zapozować tak do zdjęcia, nie? Może coś takiego. Everdream Valley, proszę. Patryk Raven prowadzi na Kruczym kanale. Oczywiście jak oglądacie i wam się podoba, no to polecajcie tam. Dobra, mamy tutaj kury i teraz co? Wypuść i ona skoczyła od razu, tak? Jest jedna kura. Jest już tu przypisana i ma chyba jajko. Mogę przytrzymać, żeby pogłaskać, to wtedy mnie będzie kochać, tak? Rozkocha się we mnie i są serduszka. Tak samo mogę z piciusiami porobić. Szkoda, że z babcią nie mogę. Babci się nie da głaskać, choćbyście chcieli to. Próbowałem, uwierzcie mi, próbowałem, nie da się. Babcia jest antygłaskająca. Serduszek nie dostaniemy. No i przez to, że pogłaskałem kurczaka, to ten teraz za mną będzie łaził. Może źle zrobiłem. Czekajcie, gdzie tu są te kury? Mapa. Gdzieś tam. Aha, dobra, niebieskie znaczniki mamy na mapie, tylko że teraz ta kura mi spierniczyła. Wracaj no tu. Nie tak, proszę ciebie, pogłaszczę cię, że jesteś fajna, kochana i tak dalej, ale won precz do kurnika, natychmiast i wypuść, tak? F. No i ona tu siedzi w tym kurniku, tylko żeby nie uciekała, nie? Dobra, szukamy następnego kurnika. Tutaj coś mamy, czekajcie, piłuj. Co tu możemy? Deski możemy produkować z drewna. A widzicie, jest taki zielony znacznik, za którym muszę jeździć. Spoko w ogóle na konsolę.
Bo gra jest fajnie dostosowana pod konsolę. Więc cóż, możemy to w ogóle podnieść. Mogę przenosić takie rzeczy. To jest właśnie fajna rzecz, że każde takie obiekty, które mamy, czy to interaktywne, czy nie, możemy właśnie w dowolny sposób przenosić, a potem gdzieś sobie zbudować jakieś takie miejsce warsztatowe, jakiś tam, powiedzmy sobie, dom roboczy, czy część tego domu drwala, dom kamieniołom, czy coś takiego, nie? Więc ja sobie to przestawię w to miejsce. Tutaj mamy kolejną rzecz, na przykład pompę. I co jest mi potrzebne do naprawy? Drewno i chyba jakaś rura. No nic, no ale naprawiłem, tylko że czy mi tu przeszkadzają te syfy? Precz mi z tymi krzakami opóźniacze, kurcze. Dobra, i co to jest? Machnij. Stwórz. Warsztat. To jest nic innego jak warsztat, tylko ja bym chciał teraz na przykład przenieść ten warsztat. Tam to mogłem podnosić, a tego już mi nie pozwolą podnieść. A widzicie, no to tu już do twórców ja chcę przestawiać wszystko. Ja tu nie chcę warsztatu. Chcę mieć dowolność. Najlepiej podnoszenie, żeby było jakieś takie, powiedzmy sobie, do odczucia na przykład innym klawiszem, ale no tak, na konsolę to już będzie problem. No ale dobra, przytrzymać na przykład F, żebym mógł podnieść, nie? Drewniany miecz mogę zrobić i póki co nie mam więcej receptur, więc spoko. Dobra, tutaj jeszcze widzicie lina jest, idziemy za kurczakami, ale jeszcze wam pokażę zbieranie. Czyli mamy na przykład tutaj co? Siódemkę weźmy albo puszkę. Zbierz plony. Tutaj mamy czerwoną paprykę. Mamy też bakłażany, które swoją drogą nie przepadam nigdy za bakłażanami. Marcheweczki i mogę je, z nimi coś na pewno mogę zrobić, bo to po to się zbiera, na przykład karmić zwierzęta, albo mogę je rozpłodnić, więc ja póki co będę się bawił w rozpładnianie, bo będę tutaj dużo biegał i w międzyczasie te roślinki mogą mi porosnąć, więc to jest inwestycja w przyszłość, prawda? Tak się inwestuje pieniądze. I mamy jeszcze marchewki, więc też od razu je tu wszystkie porozpładniam, żebym mógł zrobić rosół. Tam w oddali widzimy babuszkę, i z którą nie chcę dyskutować, łopatę, to jest kolejne narzędzie, które jest nam potrzebne. Mamy też tu znowu krzaczorów pełno. Pomidory, no pomidory to każdy z nas lubi, no bo co innego jak nie pomidorowa z rosołu z wczoraj, tak? Więc tutaj pomidory zawsze muszą być. Pyk, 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 parę sztuk tutaj pomidorków. Dodatkowo porozsadzamy, a i następnego dnia, czy kiedy to tam wszystko wyrośnie, będziemy mieli x razy tyle. Nie? Więc szybko pomnożymy nasz potencjał i będziemy mieli bardzo dużo fajnych rzeczy. Dobra, gdzie te kurczaki, bo się zgubiłem, a chcę w tym odcinku chociaż tego questa wykonać. Powiem tak, mi się gierka podoba, fajnie chodzi, jest płynna, jest kolorowa, muzyczka ciut za głośna dla mnie, ale wiadomo, można ściszyć, nie? Brakuje mi dźwięków postaci, jakiegoś takiego Nie? Albo coś, że takiego wiecie, że jest. Brakuje mi dźwięków uderzania o coś, na przykład właśnie o kamień, że to jednak są jakieś różnego rodzaju przeszkody, żeby mieć taką imersję, nie? Wtedy człowiek jakby czuje się trochę, trochę lepiej. No. No pewnie jeszcze tam parę rzeczy by się znalazło, ale generalnie pod tym względem gierka jest ok. Dobra, mamy kurczaka, tutaj jeszcze coś jest. Zebrałem czarną porzeczkę, fajnie. Zanim podejdę do kurczaka, pokażę wam, że mapa, muszę odkrywać ten taki ciemny, zdymiony obszar, tak? Zobaczcie, ile czasu zajęło mi przebiegnięcie od kurnika do tego punktu. No wiem, robiłem parę rzeczy po drodze, ale generalnie sam fakt przebiegnięcia z tego miejsca do tego to było jakieś tam, nie wiem, 2 minuty, nie? A teraz oddalmy sobie obszar. Zobaczcie, jakie to jest olbrzymie. Dream Valley, tak? Więc jest co Everdream Valley, no. Jest zatem co zwiedzać, więc myślę, że wiele godzin można tutaj spędzić. Chodź tu, kurczaku. Chodź tu do tatusia, chodź, chodź, chodź. Kurde, nie tym klawiszem, nie chcę go przerobić na paszę, tylko ja chcę go od razu zanieść tam, gdzie trzeba. Więc idziemy. Dobra, szybkim sprintem, dziadek tam już kopie. Zaorał teraz to, co ja to tam posadziłem, to on teraz to nawozi kompostem. No i bardzo dobrze. Wszystkiego sam nie przerobię, niech się dziadek weźmie w końcu za robotę. Lecimy z kurczakiem, rzucę nim jak piłką. Bęk. Podrzucony. Mamy dwa kurczaki. Ten taki chyba żółte światło promieniste oznacza, że ten kurczak został zaliczony do tego miejsca. Tak to przynajmniej odbieram. Ostatni kurczak jest za naszym domem, więc lecimy za nasz dom i mamy... Co tu mamy? Jabłonie, tak? To chyba jabłonie. No dobrze, no. Aha, jabłonie, czyli nie możemy ich ścinać, ale możemy kopsać. Jak będziemy kopsali, to w teorii nam coś tu spadnie. Ale po co, jak tutaj są drzewka z jabłkami? No. Możemy pozbierać te jabłka. Fajne animacje swoją drogą, tylko jest za ciche są dźwięki, nie? Dla porównania, jeżeli wejdę w ustawienia audio, no to głośność dźwięku tu muszę zmniejszyć, a tu muszę zwiększyć, ale to wtedy jest... Nadal są ciche dźwięki kopania, a dźwięki interfejsu są zdecydowanie za głośne. Powinna być jeszcze trzecia zakładka, czyli dźwięki interfejsu bezpośrednio, tak, żeby mógł zmniejszyć sobie to jakoś fajnie wyregulować. Ok, następna rzecz, kurczak. Jakiś dziwny kamień. Dobra, podejdźmy do tego dziwnego kamienia.
Kamień z X-em. I co ja mam z nim zrobić? Pewnie muszę tutaj kopać. Jak używać szpadla? Dzięki szpadlowi możesz przesadzać rośliny, wykopywać rzeczy spod kamieni oznaczonymi klawiszem X, klawiszem, sprayem. Aby to zrobić, wystarczy wziąć szpadel do ręki i wcisnąć F w pobliżu kamienia. No to dobra, to wykopmy. I co my tu mamy? Recepturę znalazłem na trampki. Recepturę na trampki. Gdzie ja mogę podejrzeć? Właśnie, może w ustawieniach, nie wiem, czy da się podejrzeć w jakiś sposób te wszystkie moje receptury. Plecak, bieg, mapa, dziennik, opcja pod O, informacja o zadaniu, menu pod tabulatorem. No to chyba w menu pod tabulatorem, tak? Mapa, galeria, dzienniki. Dyrektor zoo zdobyłem. Zbierz wszystkie gatunki zwierząt na farmie. Ale brakuje tutaj jeszcze niektórych rzeczy. Na przykład statystyki. Tabulator to jest główne menu, prawda? Tu powinny być zakładki o poszczególne rzeczy, na przykład ekwipunek, zadania, receptury i tak dalej. No bo w tym momencie na przykład nie jestem w stanie podejrzeć zadań, muszę wejść klawiszem J, żeby mieć zadania, a jeżeli chcę ekwipunek, to muszę wejść klawiszem I. Natomiast uważam, że w głównym menu też to powinno być, bo inaczej człowiek się pogubi w tym. No i właśnie wgląd do receptur. Nie, nie wykopuj krzaka. No dobra, jak już wykopałem krzak, to gonić z łopatą. No i złapałem. Oki, moi drodzy, lecimy z kurczakiem na miejsce zbrodni. Mam nadzieję, że będą mi produkowali, kurczę, te jajka. Swoją drogą kurnik też bym przeniósł. No i jesteśmy w domku, proszę was bardzo. Trzy kurczaki, czas na rozpładnianko. Kolekcjoner kurczaków, gratulacje. O teraz mogę sprzedawać kury. Aby sprzedawać zwierzę, musimy je zagonić bądź też zanieść do sprzedawcy. Informacje mogę sprzedawać, znajduję na wozie sprzedawcy. Sprzedaż kolejnych gatunków odblokuje kolejne zadania fabularne. Czyli musimy handlować. Handlować kurczakami. Tylko nie jest napisane, jak ja mam je tu rozpładniać, prawda? Możemy pogłaskać albo podnieść. W kurniku nie mam tutaj żadnych statystyk kur. Kolor jest też niewidoczny. To ciężko przeczytać, że w kurniku 3 wszystkie 3. Powinno być jeszcze ta kolorystyka troszkę bardziej wyrazista między białym a tym takim beżowym. Ale to są, wiecie, to są takie korekty wizualne. Tutaj coś leży. Co to jest? Pusty dzbanek na mleko. Tu mamy na przykład skrzynkę, którą mogę sobie, widzicie, ładować różnego rodzaju towary. Pytanie brzmi, czy jestem w stanie na przykład ją przenieść za pomocą topora albo łopaty. Nie jestem. Skrzynia powinna być też przenoszona, tak jak te są do postawienia.
To ja bym jednak wolał, żeby dało się je przenosić, tak? No i teraz tej nie mogę postawić. Skrzynia. Uuu, oj, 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 co ja mam teraz z nią zrobić? Drewniana skrzynia. Postaw ją pan. Może na zewnątrz muszę. Klawiszem E, F. Budowanie. Nie mogę postawić drewnianej skrzyni. Jak już człowiek podniósł, to już koniec. Mieć frajerą. Wyposaż. Przenieś element. Wyposaż. Nie. Możemy wyjść, posortować inwentarz. Przenieść do skrzyni. Przeniosłem do skrzyni i ciekawe, czy to przeteleportowało. Przeteleportowało. Ale podniosłem, a nie mogę postawić. To samo będzie z beczką. Beczkę już mogę postawić. Klawiszem F. Ale skrzynki nie. No i dlatego są właśnie potrzebni beta testerzy, moi drodzy, czyli wchodzicie w grę, angażujecie się w społeczność Everdream Valley, walczycie o to, żeby dostać kluczyki do beta testów albo jakoś kupić grę nawet przedpremierową czy premierowo i wspierać twórców w tym, żeby znaleźć wszelkiego rodzaju defekty. Idziemy na koniec do dziadka, który nam może opowiedzieć o dziwnym kamieniu, może nam opowiedzieć o kurczakach. Biegnij do handlarza, pamiętaj jednak, że pies to także obowiązek, muszę o niego dbać. Na zadanie, czworonożny przyjaciel, dostaniemy pieska, no i zwierzęta. Na farmie jest coraz więcej zwierząt, jednak wiedzieć, że nie wszystkie zwierzęta są takie same i nie mówię tu o subtelnych różnicach, ale o poważnych kwestiach dotyczących tego, jak często dana rasa kury znosi jajka, krowy dają mleko i całą tą wiedzę znajdę w atlasie zwierząt. Tylko że muszę podejść do handlarza. Atlas zwierząt. Nowy przedmiot dostępny u sprzedawcy, czyli atlas zwierząt. I dopiero teraz tak naprawdę będziemy się tego wszystkiego uczyli. Ale całą eksplorację tego świata i poznawanie mechanik zostawię tak naprawdę wam. Więc zachęcam was, 30 maja premiera. Zobaczcie sobie, jeśli jesteście zainteresowani, to po prostu pograjcie. A ja zmierzam do handlarza. Zobaczymy się w drugim, kolejnym takim odcinku, ale już po pewnych takich, powiedzmy sobie, rozwojach mojej postaci. Dzięki wielkie, do zobaczenia na innych moich filmikach. Cześć!